Czy Lewandowski wróci do reprezentacji? Jan Urban właśnie zabrał głos. I jego słowa zaskoczyły wszystkich. Wszystko zaczęło się po przegranej z Finlandią i rezygnacji Michała Probierza ze stanowiska selekcjonera. Jednym z głównych powodów konfliktu był Robert Lewandowski. Nie pojawił się na czerwcowym zgrupowaniu, tłumacząc się zmęczeniem sezonem. Na początku Probierz to zaakceptował, ale tuż przed meczem odebrał mu opaskę kapitana. Lewandowski odpowiedział jasno: dopóki Probierz jest selekcjonerem, on w kadrze już nie zagra. Kilka dni później Probierz został zwolniony, a prezes Kulesza przez ponad miesiąc szukał nowego trenera. Teraz już wiemy, został nim Jan Urban. I właśnie w pierwszym dużym wywiadzie na kanale Łączy nas Piłka zabrał głos w sprawie Lewandowskiego. I powiedział: w tym momencie nie widzę dla niego żadnej roli. Po pierwsze, jest za wcześnie. Wyobraźmy sobie, że Robert powie, na serio kończę z kadrą. Chcę skupić się na klubie. I co wtedy? Tak też może się zdarzyć. Ale Urban dodał też coś, co daje nadzieję. Zrobię wszystko, by tak się nie stało. Polska piłka nie może sobie pozwolić, by Lewandowskiego w tej kadrze zabrakło. To on przez lata pomagał nam awansować na turnieje. Mam nadzieję, że nie podejmie takiej decyzji. Czy Lewandowski wróci do kadry? Dowiemy się już wkrótce. Oficjalna prezentacja Urbana odbędzie się w czwartek, siedemnastego lipca o dwunastej na P G E Narodowym. Jak myślisz, czy Robert Lewandowski jeszcze zagra w reprezentacji Polski? Daj znać w komentarzu i obserwuj, jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi newsami z piłki.